Wyobraź sobie, że w rękach masz klucz do zrozumienia jednej z największych tajemnic wszechczasów. Pomyśl, jak wiele pytań na temat końca czasów, proroctw i nadchodzących wydarzeń może znaleźć odpowiedź w starożytnych zapisach biblijnych. Czy pragniesz poznać to, co Bóg objawił w Księdze Daniela na temat postaci, która wzbudza lęk i fascynację od wieków, Antychrysta? Dziś wspólnie odkryjemy znaczenie proroctwa o małym rogu i jego kluczową rolę w identyfikacji tej tajemniczej postaci. Witajcie, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Niech pokój i błogosławieństwo naszego Pana Jezusa Chrystusa spoczywa na was i waszych rodzinach. Nazywam się Walerian Kamiński i serdecznie witam was na kanale Walerian Kamiński. Razem odkryjemy tajemnice Pisma Świętego, zgłębiając proroctwa, które mają dla nas ogromne znaczenie w czasach ostatecznych. Niech to spotkanie będzie czasem błogosławieństwa i duchowego wzrostu. Zanim zagłębimy się w to wyjątkowe proroctwo, zachęcam was, abyście zostali z nami do końca tego nagrania. Obiecuję, że ostatnia część dzisiejszej analizy przyniesie wam najważniejsze objawienie, które rzuci nowe światło na całość tego tematu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Walerian Kamiński, teraz jest idealny moment, aby to zrobić. Zostawcie również łapkę w górę, skomentujcie swoje przemyślenia i podzielcie się tym materiałem z innymi. Razem możemy szerzyć Boże Słowo i przybliżać się do prawdy, która jest w nim. Zanim zaczniemy, zapraszam was do wspólnej modlitwy. Podnieście dłonie i zamknijcie oczy. Panie Wszechmogący, dziękujemy Ci za Twoją obecność w naszym życiu. Otwórz nasze umysły i serca, abyśmy mogli zrozumieć Twoje słowo. Błogosław każdego, kto dziś słucha tego przesłania i przynieś pokój do ich domów. Niech Twoje światło prowadzi nas ku prawdzie i ochroni nas przed wszelkim złem. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Proroctwo o małym rogu znajdujemy w Księdze Daniela, rozdział 7, wersety od 7 do 8. Daniel opisuje tutaj wizję czterech bestii, które symbolizują cztery wielkie królestwa. Jednak szczególną uwagę zwraca na ostatnią bestię, niezwykle potężną i przerażającą, z 10 rogami. Wśród nich pojawia się mały róg, który wyrasta pomiędzy innymi i wyrywa trzy z nich. To właśnie ten mały róg staje się kluczem do zrozumienia Antychrysta. Kiedy czytamy o małym rogu, widzimy, że jest to symbol przywódcy, który wyłoni się spośród narodów, by prowadzić dzieło przeciwne Bogu. Werset 25.
Mówi, że będzie on wypowiadał wielkie słowa przeciwko Najwyższemu, prześladował jego świętych i próbował zmieniać czasy oraz prawo. Zastanówmy się, kto może spełniać te cechy? Jakie wydarzenia historyczne lub współczesne mogą wskazywać na tę postać? Widzimy tu wyraźne ostrzeżenie dla ludu Bożego, abyśmy byli czujni i rozpoznawali znaki czasu. Ale co to wszystko oznacza dla nas dzisiaj? W jaki sposób te proroctwa odnoszą się do współczesnych wydarzeń? Jeśli spojrzymy na świat wokół nas, zobaczymy coraz więcej dowodów na duchową walkę, która rozgrywa się na naszych oczach. Władza, która się wywyższa, ignoruje Boże prawo i stara się narzucić swoje wartości, to jedno z głównych zagrożeń naszych czasów. Czy jesteśmy gotowi stanąć w obronie prawdy? Czy rozpoznajemy znaki, które wskazują na spełnienie tych proroctw? Zapraszam was teraz do refleksji. Jakie myśli wzbudza w was proroctwo o małym rogu? Czy widzicie w tym ostrzeżenie dla siebie i swoich bliskich? Podzielcie się swoimi odpowiedziami w komentarzach. I pamiętajcie, to dopiero początek naszej podróży przez proroctwa Daniela. Kolejne części przyniosą jeszcze więcej odkryć i objawień, które rzucą nowe światło na temat Antychrysta i jego roli w czasach ostatecznych. Jeśli oglądacie ten materiał, napiszcie w komentarzu: jestem gotów stać na straży prawdy Bożej. Daniel, rozdział 7, wersety 7 i 8. Proroctwo o małym rogu jest kluczem do zrozumienia nadchodzących wydarzeń i to, co kryje się za jego symboliką, staje się jasne, kiedy przyjrzymy się dokładniej dalszym wersetom Księgi Daniela. W rozdziale 7, wersety 19-27 dowiadujemy się więcej o ostatniej bestii i jej mocy. Daniel opisuje tę bestię jako inną od wszystkich pozostałych, potężną i niszczycielską, zdolną zmiażdżyć wszystko na swojej drodze. Mały róg, który wyrasta spośród 10 rogów, to szczególny znak, przywódca, który będzie nie tylko polityczny, ale również duchowy, prowadząc ludzi ku błądzeniu. Przypomnijmy, że mały róg mówi wielkie rzeczy. To wskazuje na jego arogancję i bluźnierstwo wobec Boga. Wersety 25-24 wyjaśniają, że będzie próbował zmieniać czasy i prawo, co oznacza, że jego celem stanie się fundamentalna zmiana Bożego porządku.
Czy nie widzimy dziś podobnych działań na świecie? Przekazywanie wartości, które stoją w sprzeczności z Bożymi przykazaniami, jest coraz bardziej widoczne. Kultura, polityka, a nawet pewne ideologie próbują wymazać prawdę zawartą w Piśmie Świętym i wprowadzić chaos. Jednak proroctwo Daniela niesie również nadzieję. Mimo że mały róg zyska na sile i będzie prześladował świętych, jego czas jest ograniczony. Werset 26 mówi: zasiądzie sąd i pozbawi go władzy, aby ją zniszczyć i zniweczyć całkowicie. To zapewnienie, że Bóg nie pozwoli, aby zło panowało wiecznie. Ten sąd oznacza triumf prawdy i Bożego planu, a wierzący, którzy wytrwają w wierze, będą uczestniczyć w Jego królestwie, które nie będzie mieć końca. Ale jak możemy przygotować się na te wydarzenia? Kluczem jest modlitwa, pokuta i wierność Bożemu Słowu. Musimy być czujni i gotowi, aby rozpoznawać znaki czasu. Widzimy, jak prorocze ostrzeżenia zaczynają się spełniać, a naszą odpowiedzią powinno być umocnienie duchowe i trwanie w prawdzie. Święty Paweł w liście do Efezjan 6, 11, 13 przypomina, abyśmy przyoblekli pełną zbroję Bożą, bo tylko wtedy możemy stawić czoła złu. Kiedy patrzymy na proroctwa o Antychryście, pamiętajmy, że nie zostały one dane, aby nas przestraszyć, ale aby nas przygotować. Mały róg symbolizuje ostatnie wyzwanie, jakie stanie przed Kościołem i ludem Bożym. Jednak zaufanie w Boży plan i wiara w ostateczne zwycięstwo Chrystusa są tym, co daje nam siłę. W kolejnej części omówimy dokładniej, jak symbol małego rogu łączy się z innymi proroctwami biblijnymi, w tym z Apokalipsą Jana. Dowiemy się, jakie są podobieństwa między małym rogiem a bestią z Księgi Objawienia. Czy jesteście gotowi zgłębić tę tajemnicę jeszcze bardziej? Jeśli tak, zostawcie komentarz „Zaufam Panu aż do końca”. Proroctwo o małym rogu z Księgi Daniela znajduje swoje rozwinięcie i potwierdzenie w Apokalipsie świętego Jana. To tutaj, w rozdziałach 13 i 17, pojawia się obraz bestii, która wychodzi z morza i ma 10 rogów oraz 7 głów. Podobnie jak w wizji Daniela, jeden z rogów wyróżnia się swoją szczególną cechą, prowadzi ludzi ku odstępstwu od Boga. Ale jakie są konkretne podobieństwa między małym rogiem a bestią? Jakie przesłanie niosą te dwa obrazy? Po pierwsze, zarówno mały róg, jak i bestia symbolizują władzę polityczną i duchową, która staje się narzędziem w rękach szatana.
W Apokalipsie czytamy, że bestia otrzymuje swoją moc od smoka, czyli diabła. Podobnie w Księdze Daniela Mały Róg nie działa sam. Jego bluźniercze słowa i czyny są inspirowane przez siły ciemności. To przypomina nam, że ostateczna walka nie jest jedynie konfliktem ludzkim, ale duchowym, gdzie decyduje się przyszłość świata. Po drugie, oba proroctwa opisują prześladowania, które dotkną ludzi wiernych Bogu. W Księdze Daniela święci są wydani w ręce Małego Rogu przez czas, czasy i połowę czasu, co można rozumieć jako 3,5 roku, symboliczny okres prób i cierpienia. W Apokalipsie bestia również prowadzi wojnę ze świętymi, próbując ich pokonać. To wyraźne ostrzeżenie dla każdego chrześcijanina, aby być przygotowanym na trudności i pozostać wiernym w czasie próby. Co ciekawe, zarówno Mały Róg, jak i bestia są postaciami, które zdobywają wielką popularność wśród ludzi. W Apokalipsie czytamy, że cała ziemia poszła w podziwie za bestią, Ap 13:3, a w Księdze Daniela Mały Róg mówi wielkie rzeczy, które przyciągają uwagę świata. Jest to przestroga przed fałszywymi prorokami i liderami, którzy używają swojej charyzmy, aby zwodzić narody. Dlatego tak ważne jest, aby chrześcijanie mieli zakorzenienie w Bożym Słowie i umieli rozpoznawać prawdę od fałszu. Jednak najważniejszym elementem obu proroctw jest ich zakończenie. Ani Mały Róg, ani bestia nie przetrwają na wieki. W Księdze Daniela czytamy, że sąd Boży zasiądzie, a Mały Róg zostanie pokonany i unicestwiony. Podobnie w Apokalipsie bestia i fałszywy prorok zostają wrzuceni do ognistego jeziora, co oznacza ostateczne zwycięstwo Boga nad złem. To przypomina nam, że Bóg jest Panem historii, a Jego plan zbawienia zostanie wypełniony. Proroctwa o małym rogu i bestii uczą nas, że nawet w obliczu największego zła mamy ufać Bożej mocy i Jego obietnicy zwycięstwa. Musimy być czujni, ale także pełni nadziei, wiedząc, że Chrystus powróci jako Król Królów i Pan Panów. W kolejnej części zgłębimy, jak te proroctwa odnoszą się do współczesnego świata i jakie lekcje możemy wyciągnąć na przyszłość. Jak rozpoznać znaki czasu i być gotowym na powrót Chrystusa. Jeśli chcecie kontynuować, napiszcie w komentarzu: czuwam i wierzę w zwycięstwo Pana. Ostatnia część tego proroctwa prowadzi nas do pytań najistotniejszych. Jak te wizje odnoszą się do współczesnego świata i jak powinniśmy się przygotować na to, co ma nadejść?
Mały róg jako symbol antychrysta przypomina nam, że historia ludzkości nieustannie zmierza ku ostatecznej walce dobra ze złem. Ale co to oznacza dla nas dzisiaj? Jak możemy rozpoznać znaki czasu i pozostać wiernymi wobec pokus, które wciąż nas otaczają? Współczesny świat jest pełen zamieszania, konfliktów i kryzysów, które zdają się potwierdzać proroctwa zapisane w Piśmie Świętym. Rozwój technologii, chaos polityczny, kryzysy moralne – wszystko to przygotowuje grunt pod nadejście fałszywych liderów, którzy obiecują pokój i bezpieczeństwo, ale w rzeczywistości wiodą ludzi ku duchowej śmierci. Przypomina to słowa z listu do Tesaloniczan. Gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo, wtedy nagle przyjdzie na nich zagłada. 1 Tes 5:3. Dlatego tak ważne jest, abyśmy pozostali czujni i zakorzenieni w Bożej prawdzie. Naszym kluczem do przetrwania i zwycięstwa jest wierność Chrystusowi. Jezus ostrzegł nas w Ewangelii Mateusza. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. Mete 24:32. Czuwanie oznacza modlitwę, czytanie Pisma Świętego i życie w zgodzie z Bożymi przykazaniami. To także wezwanie do działania, abyśmy byli światłem w świecie pełnym ciemności, dając świadectwo swojej wiary w każdej sytuacji. Kolejnym krokiem jest rozpoznanie duchowych zagrożeń i unikanie fałszywych nauk, które mogą nas zwieść. Apostoł Paweł pisał, że antychryst przyjdzie z wszelką mocą i znakami oraz cudami kłamstwa. 2 Tes 2:9. To ostrzeżenie, abyśmy nie dali się zwieść spektakularnym wydarzeniom czy pozornej dobroci tych, którzy odrzucają Chrystusa. Kluczem do rozpoznania prawdy jest Duch Święty, który prowadzi nas i daje mądrość w trudnych czasach. Ostatecznym wezwaniem jest ufność w Boże zwycięstwo. Choć proroctwa o małym rogu, bestii i antychryście mogą budzić niepokój, są one także przypomnieniem, że Bóg ma pełną kontrolę nad historią. Jego królestwo jest niezachwiane, a ci, którzy wytrwają w wierze, będą uczestnikami Jego chwały. Pamiętajmy słowa z Ewangelii Jana. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, ja zwyciężyłem świat. Jota 16:33.
Na zakończenie tego rozważania zachęcam Was, abyście podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak rozumiecie te proroctwa i jak przygotowujecie się duchowo na przyszłość? Zostawcie również łapkę w górę, aby wesprzeć ten kanał i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pamiętajcie, razem możemy wzrastać w wierze i być światłem dla innych. Niech Bóg was błogosławi i prowadzi.